You want to see how the other half live? Hey, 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 hey. Hey. Nice house, isn't it? You like it? I'm selling it. You want to buy it? I'm downsizing.
No, no, I'm good.
I used to sell houses like this all the time, okay? I sold dreams. I made lives meaningful.
I'm not sure.
But you like art and things, though, don't you? Sure. Well, I happen to know the most beautiful woman.
You know,
Josh. Josh Bernstein. Yeah. <laughs> I'm the Josh Bernstein.
yeah, I never heard of you.
Oh, well, I used to be a big deal once in real estate, and so I had my license taken away. My meal ticket.
Where's the chick?
I'll get to that. I'll get to that. See, it's not really, it's not really money that I'm after here. It's just, it's something more awkward than that. Now, Lenny Avery. He, he was my best friend. And now he has taken all of my clients. All of them. Do you think that you could take out all of his for sale signs?
Sounds easy.
She's worth it, man. I love you.
A więc dobra, dostaliśmy jakieś zlecenie.
I love you. Lenny Avery.
Także witam was w kolejnym odcinku z G T A. Mamy pozrywać jakieś tablice. E, tablice? Jakie kurwa tablice? Myślałem, że będą jakieś... Znajdź i zniszcz wszystkie znaki na sprzedaż Leniego Aveliego. Jeszcze na północnej części miasta. No nie, ja nie, nie wierzę w to. Co? A nie, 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 my tego nie robimy. My, my ten... O nie, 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 ja... Nie. Nie, nie, nie robię tego, nie robię tego, ludzie, kurde. E -e. Nie chce mi się żadnych tablic szukać. Jedziemy dalej z dziwakami. Czekajcie, może jednak się zajmiemy tym, tym zadaniem, bo właśnie dostałem od tego typka mapę e, tych wszystkich nieruchomości. E, wskazówka dojazdu. Dobra, mam nadzieję, że to będzie blisko. I myślę, że podzielę sobie to na dwie części, albo na trzy, bo ten filmik może być długi. Dararan, dan, dan, dan.
Wow, cholera. Lagi. Jak, ja, jak mi was brakowało, wiecie? Naprawdę. Nie no, żartuję. Czyli to jest ta chałupa, tak? I co, ja mam to poniszczyć? O! Coś takiego mam robić. No to zajebiście, będę już wiedział. Największe spadki to ja mam wtedy, yy, gdy właśnie yy, jeżdżę. O nie! Jak ja jestem głupi! Super! Ja! Dobra, znak zniszczony. Jedziemy dalej. Co mamy tam dalej? Mi powiedzcie. Yy, nie, to nie był internet. Mm, to były wiadomości. Wyszukaj posiadłości. Wskazówki dojazdu. I mamy tutaj obok od razu już jedno. Dobra, co mamy dalej? To trzecie chyba też nie jest zbytnio daleko, mi się wydaje. Chyba zaraz sobie będę musiał auto zmienić, bo coś mi nie chce skręcać. W sumie tutaj... E, to jest ten, to jest Marian. E, pożyczyłem kiedyś od niego samochód. E, I mu właśnie go zabieram, zabieram. Nieważne, że Marian to kobieta. Nieważne, że Marian to kobieta, ale to e, tra, transwestyta. Tutaj niedaleko mamy kolejne. Ja nie wiem, ale spadki w, w G T A mam tylko wtedy, gdy, gdy jadę autem. E, dobra, siedem znaków rozwalonych, teraz wiadomości. Idziemy dalej, szukamy. Wyszukaj posiadłości. Gdzie ja jestem? Fajnie było, gdyby, gdyby te znaki znikały, te, te które się z-, załatwi. Eclipse! Eclipse, ty, kurde. Zaraz rozwalimy tablicę mojej, mojej postaci z G T A. Eclipse. Do Eclipse Tower jedziemy.
Sia. No nieźle. Ryb, kolejny znak został zniszczony. Tylko to, że tutaj nie widać, co się zniszczyło, to właśnie bardzo nie pomaga. To bardzo nie pomaga, to wręcz przeszkadza. Bo te, bo wiecie, o co mi chodzi, te, te, które zostały zniszczone, powinny zniknąć. Tak powinno być. Z tej strony, wiecie, o co mi chodzi. Czekajcie, fuck lagi. Ale dobra, nieważne, dociśniemy ten odcinek do końca. Gdzie my się znajdujemy? Tu piszę? Nie, nie piszę, dobra. Wchodzimy dalej w neta. Fuck, przez wiadomości, do strony internetowej. No tu byłem, nie? Vinewood Hills, to to... Yy... Vine Drives. Dobra, jedziemy. Ja tutaj wcale nie spowodowałem wypadku. Jakiemuś bogaczowi podpierdolimy auto. Co, my jesteśmy biedniejsi, nam też się należy. Ja nienawidzę piosenek słuchać w G T A, w radiu, to nawet sobie nie wyobrażacie. No, gdzie tutaj to jest? Gdzie tutaj jest ta do zniszczenia? Nie jarzę tego. A może ja to zniszczyłem? Dobra, zobaczmy, co tam mamy dalej. Internet. E, to, no czemu ja w koło przez internet wchodzę? To nie przez internet, tylko wiadomości. Eclipse. Tam chyba też... Fuck lagi. Tam chyba też załatwiłem tą tablicę, ale nie wiem. To nie jest takie łatwe szukać tablic, skoro można natrafić w kółko na, na te same tablice. Znaczy na tablice, które się już zniszczyło. Kurwa, tak jak na przykład w tym przypadku. Tam na posesji chyba nie ma żadnej tablicy, nie?
Tutaj przypadkiem nie mieszka ten? Michael? Nie, to nie jest Michaela posiadłość. I ostatnie! Ostatnie znaczy się. Dobra, teraz co? Dostaniemy jakiś telefon czy co? Nawet sobie nie wyobrażacie, jaki długi okres czasu mi zajęło znalezienie tego wszystkiego. Naprawdę. A co, co, co wy tutaj odpierdalacie? Czekajcie, ja wam pomogę. To się robi tak. O, i widzicie? Wszystko jest już w porządku. No i proszę, no już się nie kłócą. Tak, tak właśnie, drodzy ludzie, się rozwiązuje e, problemy. Także zebrałem to wszystko. Dos- nie dostałem żadnej wiadomości ani nic. No trudno, nieważne. Na razie, ziomeczki, trzymajcie się. O, cio! Ło! A wej ma tak mało reklam, że można by pomyśleć, że wypadł z biznesu. Spotkaj się ze mną w motelu we wschodnim Los Santos. Dobra, spotkam się z nim, ale to w kolejnym odcinku. No więc, no naprawdę dużo mi, długi, długi czas zajęło mi yy, znajdywanie tych tablic. Ostatnią tablicę szukałem chyba z dwadzieścia minut. No cóż, na razie, ziomeczki, trzymajcie się i do kolejnych odcinków na moim kanale. Cześć!